Jesteśmy w Bytomiu na Armada Golf Club. Przejdźcie z nami dołek szósty. Super.
No, może być.
<laughs> Nice shot, Kuba.
Poleciała?
Nie, jest na pewno.
In the cool night air, the sax start to sway. Soft melodies flow. Take me away.
Uff, za bunkrem.
With every smooth note, I lose track of time. Wrapped in a rhythm, everything's fine. But let the music play. Take me away.
No, prawie weszło na green.
This funky escape, I long to stay.
Klasa. Brawo. Trochę na lewo.
Moi drodzy, to jest pitch mark. To się pojawia, kiedy tak jak ja jesteście w stanie wylądować na greenie i koniecznie trzeba go poprawiać pitchforkiem z Rolexa. Inaczej się nie naprawia. Pamiętajcie o tym, żeby podważyć. Cyk, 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 cyk. Odkładacie, ale cały czas pilnujecie, bo to Rolex.
Wrapped in a rhythm, everything's fine. But let the music play. Take me away. This funky escape,
Za duży break wziąłem.
Dobijasz?
I long to
Mam nadzieję, że nie siebie. <laughs> Jest!
Chłopie, leciutko, nie?
Jest! Dwa piękne pary. Jedna piękna para.
<laughs>
Nice.